Ty taktycznie, jeszcze w pierwszym odcinku mojego powrotu muszę iść na plecy. Arabskie duo! Kurde, jedziemy tutaj. Mam go.
Nie no stary, ja tutaj tylko wody ci mogę podawać.
Uwielbiam.
Prezesie, co potrzebujesz? Chodź tutaj, Djibouti.
Oj. Jeden.
Let's go!
Ło!
<laughs> Halo, halo, siemaneczko, z tej strony ja w dzisiejszym niesamowitym materiale, jak pewnie widzicie po tytule Wielki powrót sąsiada.
Ło!
Sąsiad
Uuu! Jestem, widzowie! Patrzcie, normalnie wam tutaj zrobię normalnie kółko przyjaźni, a ja w nim witam was serdecznie. Ja mam piękny dzisiaj słoneczny dzień na nowej mapie Dune.
z ostatniej chwili zmiany pogodowe na Dune.
Ja tak zimnego kwietnia nie pamiętam. No piździ tak, na spacer chciałem iść. Ja nie wiem, czy to jest 3-4 stopnie.
Sąsiad, zdejmuj tego pajaca, bo nam program psuje.
I lecimy teraz Wingmana, bo trzeba wygrać i pokazać im nasz mocarski duet już powraca na rejony.
Dokładnie, więc w tym momencie zostawcie łapkę w górę, a my będziemy chcieli tutaj wygrać jak najwięcej rund, a przede wszystkim każdy mecz, który będziemy dzisiaj rozgrać, ponieważ tych meczy możliwe, że będzie dwa, możliwe, że będzie jeden. Oglądajcie do końca. Ej, do lewej. Ej, wiesz co, ja mam nejda, rzucam mu nejda.
Jest, widzę to. Flashuję. Leży.
Brawo.
I CT, no. No.
Ej, wiesz co, ja plantuję. Dobra, trochę się...
Dobra, idę na daleko.
Jestem trochę obcykany.
Mam.
Znaczy, jest u mnie.
O, tam jest, do prawej chyba.
Wiesz co?
Ja mam flasha już.
Flashuję. Dostałem biało.
Też flashuję. Dobra, on też ma. Nie, wyszedł. O.
Na blisko. Nice, brawo, jak ty robisz.
Dobra, leży. Lecimy. Kurde. W ogóle widziałeś, def jest normalnie. Ostatnio o tym jeszcze gadałem, jak tam kiedyś sobie gadaliśmy, że przydałoby się, żeby było widać, czy masz defa i że można podnieść sobie go.
No, to w ogóle fajnie, że to dodali, bo wiele nowych rzeczy dodali, jak na przykład tą takie, wiesz, różnorodność skinów, to też jest całkiem spoko.
No.
I takie inne.
No, taki inny kolor. Ty siedzi tam.
Co, znowu?
Djibouti.
Ty się w sajdzie.
I dorsy, do lewej.
A nie, on już... Ej, side, side.
No tam.
Ja mało. Djibouti, dawaj go. Jest...
Dobra, mam go.
Nie no, stary, ja tutaj tylko wody ci mogę podawać.
Uwielbiam.
Prezesie, co potrzebujesz?
A kole zero. Bo pamiętajcie, nigdy z cukrem. Cukier jest B, zęby wam wypadną, oczy wam wypadną i serce, jak zobaczycie właśnie, co robi kola z ludźmi.
<laughs>
Także tylko zero. Albo wodę właśnie możesz podać. <laughs> Woda też będzie git.
Woda też jest git. Ej, wiesz co?
Dobra, on tam siedzi na stół. O, jest. O, mam go.
Jaki ty jesteś mocny. Ucz mnie tego.
Flashuję side.
Dawaj, Djibouti.
Dobra, leży.
Stary, ja ci wodę mogę podawać, ja już nie chcę w to grać.
Jadę. Jadę. Panie, to ja może zbiórkę zrobię. 10, dobijamy 5000 puszek, widzowie. A wiecie, jak dobijać puszki. Każdy wie. Dlatego dobijemy 5000 puszek i za to wyżywimy mnie, żebym tak dobrze grał.
Tam blisko.
Dobra. Ty, słyszę go gdzieś. O, ratuję.
One more. Dawaj go.
Ja mam odwrót słuchawki w ogóle. Aj, kurde.
Okej. Ej, dobra, bo wygrali pierwszą rundę, ja mam 0 fragów. Ty, stary, masz 7, ja się zastanawiam, jak ty to robisz, weź mi powiedz.
Ja nawet nie wiem, czy mam słuchawki na odwrót.
Nie wiem, choć się domyślam.
Chyba mam słuchawki na odwrót.
Ja w ogóle to...
Ciężko mi stwierdzić właśnie.
Ja przez CT pójdę jak coś.
Dobra. To ja mam tutaj w garści. Trzymam ich. Tam, on na odwrót. On skacze tam na tym.
Ja podchodzę side.
Dobra, leży jeden. I drugi tam w tym kurniku jakby. A nie, podchodzi mi tu.
Nie. Leży.
O, dobra. Nice.
One tap. Stary.
Pięknie.
FID leży.
One tap machine. A ja widzę w ogóle, że ty masz tego.
Nie, ale widzowie. Ale widzowie, mi, jak i wam pewnie bardzo mocno brakowało tego duo, więc napiszcie coś w komentarzach miłego dla sąsiada, żeby wiedział, że po prostu tęskniliście za nim i na blisko jest gościu. I po prostu nie mogli się doczekać takiego odcinka z sąsiadem.
Oj, do lewej.
Chodź tutaj, Djibouti.
Oj. Jeden.
Let's go!
Ło!
<laughs>
Ło! Leci!
Ale lecimy z tym.
Ty no. Arabskie duo. Kurde, jedziemy tutaj. Ty w ogóle właśnie to tak mi się kojarzy takim Arabem trochę, zobacz tam. Jakieś palmy dzikie. To jest, mówię, to jest brat normalnie Sanda.
Brad Pitt normalnie.
Amazon. <laughs> Brat Pitt. Mój brat w Picie się urodził. O kurde, biją mnie.
Ej, też mi pusta. Na piksel.
O nie. Kliknąłem granat. Chyba tam jest właśnie. O kurde.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Fajny.
Ale molo. Pani.
Kolego?
Ale fleszyk tutaj leci.
Pa.
Prawo, no, gdzieś. Dobra,
Chodź tutaj, kumplu.
on się gubi się. Co te?
Planting.
Dawaj go, dawaj go jak pitę.
Spokojnie.
Pitę wołową.
Let's go!
O, no i ostre sosy, kurs.
To jest to duo! <laughs>
Takie jest. Ty, ale aż mi smaka się narobiło. Kurde, ale bym zjadł.
Ja bym poszedł na tego kebaba, tam byliśmy.
O no, tam były dobre.
Tam w naszym mieście.
A ten Turas jeszcze gada coś do mnie tak pół Polish, pół kurde English. Nie wiem, o co mu chodzi. Dobrze, że wtedy mi dał te mieszane, bo jakby te ostre zjadł, no to panie. To mnie do tej pory by mnie nie było.
Zrobiłbyś pod siebie.
Już nic w komentarzach dawno by było od widzów.
Są tam?
O nie. Najdy magiczne. Oj, jest jeszcze jeden.
Dobra.
Ja muszę z guzika zrobić.
Mam pomysł.
Dawaj go. Ale tam siedzi, on tam kampi. Kamper. Kamper. Oho.
Co?
A, co to było?
Co?
Ty on w ogóle sobie najda pod nogi dał i nawet nie uciekał. Nie no. To jest piękne, piękna standowa. Brakowało mi tego. Takich akcji właśnie.
A ty w ogóle jaki masz ten, jaki masz piękny ten, fryzurkę, stary.
No w ogóle te modele to są moje ulubione normalnie.
Na jajo ułożyłeś?
O nie, lecą. Lecą na pewno.
Do lewej chyba. Weź tam podjedź.
Na piksel.
Ej, flashuję, daleko. A drugi może iść w plecy, nie? Czy nie, tam dwóch.
Ja idę na plecy, bo ja mam uspa w ogóle są, więc nie wiem jakim cudem. Ty taktycznie, jeszcze w pierwszym odcinku mojego powrotu muszę iść na plecy.
Musisz iść i walczyć.
<laughs> Robisz misję, dawaj.
Leży tam. Paka on. On tam jest chyba.
A ten drugi jest na drugiej.
O, jest. No.
Chłopaku, chłopaku.
O kurde. Panie na stojąco.
Gdzie?
Ten kuca, ten na stojąco.
O.
O to. To musiałeś tak skończyć.
No inaczej być nie mogło.
Dobra, szybki meczek. Dziękujemy za oglądanie. Napiszcie widzowie, czy tęskniliście za mną i za moim gadaniem. Przypnę wam serduszko w komentarzu.